Mikołajki, bardzo duża impreza. Co tu się dzisiaj dzieje?
Jeleniogórskie Stowarzyszenie Osób Bezrobotnych pod przewodnictwem prezesa pana Janusza Jędraszka organizuje w dniu dzisiejszym Mikołajki, zabawę mikołajkową dla dzieci z naszego stowarzyszenia.
Jest Mikołaj, więc jest on dla wszystkich, i dla tych małych, i dla tych dużych.
A jeżeli chodzi o prezenty?
A prezenty. Ja dzisiaj dostałam ich bardzo dużo, bo byłam bardzo grzeczna w ubiegłym roku, bo od rana w szpitalu było dzisiaj kilku Mikołai. Dostałam dużo słodyczy, ale nie powinnam ich jeść, więc nie będę jadła i oddam dalej. No i nic więcej nie dostałam. Nie, dostałam jeszcze małego Mikołaja z kaktusa.
Mamy panią animatorkę z śnieżynkami, z Mikołajkami. Będzie to zabawa z animatorką, będą zabawy, konkursy, nagrody.
Organizatorzy akurat tego Mikołaja zwrócili się do mnie, więc zostali po te kilka czy tam kilkanaście kilogramów słodyczy i bardzo się cieszę, bo widzę uśmiechy tych dzieci i jestem bardzo zadowolona. Ale generalnie myślę, że należy pomagać. Jeżeli ma się więcej i można się podzielić, to należy to robić.
Jest Mikołaj, dajemy prezenty, pomagamy, ale nie tylko od święta.
Pomagamy nie tylko od święta, oczywiście. Pomagać jest przyjemnością, a widzieć uśmiech tychże dzieci radosny, szczęśliwy, no to jest olbrzymia radość i przyjemność dla tego, który może darować. Nie tylko od święta, nie tylko z okazji Mikołajków. Jest wiele sytuacji, kiedy można pomagać, kiedy nawet należy czasem pomagać.
O, oczywiście bardzo, bardzo lubimy pomagać. Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Jeleniej Górze jest otwarty, że tak powiem, na każdą akcję, która funkcjonuje w naszym społeczeństwie, dla naszego społeczeństwa, a tym bardziej dla właśnie małych i tych, którzy na ten uśmiech radości oczekują. I byliśmy teraz taką pomocną dłonią świętego Mikołaja, żeby zagościł uśmiech na ustach naszych najmłodszych.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, my jako szkoła, że możemy gościć Stowarzyszenie Osób Bezrobotnych, którzy pomyśleli o dzieciach, a przede wszystkim o tych dzieciach, które cały rok rzadko dostają prezenty, a w tym dniu jest to dla nich radość wielka, bo też Mikołaj o nich nie zapomniał.